To będzie krótki film. Mała przypadłość taka. To jest Corsa C 1.2 benzyna. Rozrząd wymieniony może 5000 km temu. I przy rozruchu na zimnym czy na ciepłym cały czas łańcuch obciera. I teraz tak, to było nowe, wytarte. Tutaj wiodąca jest ok. Od napinacza wytarte. I tu przede wszystkim było to uderzenie, taki stuk. Tu zaznaczyłem sobie napinacz. On tak wystaje. A co zrobimy? No, ktoś powie, że to nieładnie, może niedobrze, poprawiamy naturę. Wyciągnę to i tutaj wsadzę trzpień taki w środek, który pozwoli tylko i wyłącznie zamykać się dotąd. I nie będzie już tego luzu, który będzie łańcuch, znaczy, który będzie no tłukł tym łańcuchem. Wychodzić będzie jak najbardziej, ale nie będzie się już chował. Czy dobrze? <laughs> Na pewno dobrze. Nie ma innej opcji. Dobra, poprawiamy producenta, żeby łańcuch nie skakał przy rozruchu, bo jest nowy. To wkładamy w środek takie coś. Tutaj jest jeszcze gwint, ale to jest obrobione, wyszlifowane fajnie. Do środka. Tu do środka i tu. I będzie pracowało tylko w tym zakresie. Wypychać będzie. Napięcie jest takie samo cały czas. A tu jest maksymalny taki moment, w którym to było napięte. Także nic się nie stanie. A stabilność sprężyny zostaje dalej. No, tak to powinni zrobić od początku. No i składamy powoli. To jest wszystko wyczyszczone. Nowa uszczelka, już jedna prowadnica. Tu dobrze zmywa. I powoli będziemy to składać. Tutaj naniosłem punkty. Można sobie żartować, że źle. A ja mam na ogniwku i na tutaj zębatce. To tak samo i na ogniwku. I tam tak samo. Tego nie idzie pomylić. Oczywiście można poblokować i robić od początku, jechać. Ale nie ma takiej potrzeby.
Prawdopodobnie działa. No tu jest ustawione. Tu też podnoszę łańcuch. Uchyla się odrobinę. I blokuję. Dobra, na ile można złożyłem. Trochę brudno, ale to wszystko przetrzemy. Pokrywa założona, paski, filtr. Przewody też, żeby nie było jakichś tam błędów. Płyn nalałem, jeszcze brakuje. Za chwilę zupełnie. Tu jeszcze koło nieruszane. Ale co? Posłuchamy. Pierwszy rozruch nie było odpalane. Powiem, że trochę się spracowałem, ale słuchajmy efektu. No i co? Było cicho. Polak potrafi. Jeszcze jedna próba. Neutral. I powiem tak. Cicho, pięknie. Można, można.